Nadszedł czas, by się sprawdzić.
Teraz na krótko.
Kolejny gość naszego studia, studia Ultra Hańcza, Wojciech Konopacki. Dzień dobry, witam serdecznie po raz kolejny na Suwalszczyźnie.
Tak jest. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry. Chyba nie ma już tutaj takiej imprezy biegowej, w której nie brałeś udziału, a jeśli chodzi o Ultra Hańcza, no to który to już raz?
Trzeci, o ile dobrze pamiętam, tak, z tym, że tym razem najkrótszy dystans. Trochę treningowo.
Mhm.
Chcę zobaczyć, chcę się sprawdzić na tym najkrótszym dystansie. Nie wiem, czy pobiegnę go szybko, czy pobiegnę go wolno. Nie mam pojęcia, nie planuję tego. Traktuję to właśnie mocno treningowo, bo się przygotowuję do długiego biegu za 2 tygodnie i znam już Hańczę od strony 64 km, tak. Setka jest bardzo interesująca, ale <laughs> terminowo niestety przez wirusa się nie zgraliśmy, tak?
Ale chyba dobra decyzja organizatorów, że zadebiutowała ta setka.
Tak. Ja uważam, że, znaczy to moje takie motto, jak ktoś mnie zna, to wie, że setki są najlepsze. Tak, to taki mój dystans, z którym dobrze sobie radzę. Najbardziej lubię ten dystans, jeśli chodzi o te dłuższe dystanse. I też uważam, że też bardzo fajnie, że jest ten krótki dystans, bo on pozwala tym mniej doświadczonym biegaczom i nie tylko na sprawdzenie się, tak? Jak ktoś lubi biegać na przykład tylko płaskie, a chce się sprawdzić w takim pagórkowatym terenie, jaki mamy tutaj, co jest rewelacyjne dla mnie tutaj bieganie na Suwalszczyźnie.
No właśnie tak wszystkich trochę prowokuje. Czy rzeczywiście na tej Suwalszczyźnie tak fajnie się biega, czy to jest inne bieganie niż w innych częściach Polski?
Tu jest specyficznie, tak? Ja bardzo lubię tu wracać, lubię też także rowerować tutaj, tak? Miałem okazję w zeszłym roku brać udział w Predatlonie. No trochę nieszczęśliwie go, miał nieszczęśliwy przebieg dla mnie, bo urwałem przerzutkę w rowerze i musiałem tam kawałek biec razem z rowerem, natomiast w przyszłym roku wracam na pewno. W tym roku terminowo też się nie zgrało, bo brałem udział w innym biegu w tym samym terminie. I uważam, że Suwalszczyzna jest na tyle ciekawa, że Trasy biegów powodują to, że trzeba biec prawie cały czas. Bo w górach jak się biegnie, no to jak jest duży podbieg, no to co robimy? No to maszerujemy, tak? Jak jest zbieg, to biegniemy. Jak jest płasko, no to też tam biegniemy. A tutaj mamy te pagórki takie, że one są zbyt małe, żeby je podchodzić, a prowokują właśnie do tego biegania, tak? Czyli trzeba biec, biec, biec. No tutaj na dystansie, na tych dwóch dłuższych dystansach będzie Góra Cisowa, no którą trzeba podejść. Moim zdaniem trzeba podejść, tak? Bo to już tak, to już jest góra, tak.
To już nie pagórek.
To już jest konkretna góra i to jest chyba najbardziej wymagający punkt programu. Tam trochę analizowałem trasę setki, no to też wydaje mi się, że ten nieznany dla mnie teren też może być bardzo ciekawy, taki przyrodniczo zupełnie. No samo takie też biegnięcie tutaj wzdłuż jeziora Hańcza jest super przecież, tak?
Przed chwilą rozmawiałem z Patrycją Bereznowską, to powiedziała, że tutaj trzeba na punktach żywieniowych uważać, żeby nie przesadzić, bo takie pyszne jedzenie mają.
Ogólnie tak, na Suwalszczyźnie, w ogóle na tych małych, niszowych biegach, takie jakim jest Ultra Hańcza, wytrawni biegacze muszą bardzo pilnować się na tych punktach żywieniowych, żeby jednak zbyt dużo czasu tutaj nie stracić. Tak, jeżeli chce się zdobyć jakieś tam większe, lepsze miejsce, no to niestety jedzenie trzeba zostawić na później, na właśnie po biegu, bo w trakcie biegu to jest taki kusiciel, który właśnie zabiera ten cenny czas. No, a Patrycja wiemy, że jest wielką fanką i smakoszką pierogów. I tutaj właśnie będzie wodzona na pokuszenie. <laughs>
Widzi się piękno tej przyrody po drodze, czy niekoniecznie? No bo dochodzą różne elementy, zmęczenie. Trzeba coś tam myśleć, co dalej, jeśli chodzi o ten bieg. Może po prostu nie ma czasu na podziwianie tego wszystkiego.
To znaczy tak, ja jestem takim biegaczem, który zauważa przyrodę. Ja bardzo lubię właśnie takie biegi nie w mieście, tak, poza miastem, na łonie przyrody. I im tej przyrody jest więcej, im ona bardziej się zmienia, tym ten bieg jest dla mnie ciekawszy, tak? A jeśli chodzi o zmęczenie, to właśnie pomaga. Przynajmniej w moim przypadku to pomaga, bo ja mogę jakby przestać się myśleć o sobie, tak, że ojejku, jak mi źle, jak mi źle, tylko może tak, biegnę, to staram się tak biec, żeby na przykład słyszeć ptaki, tak, a zdarza się czasami, jak człowiek sam biegnie, bo na tych długich biegach też często samemu się biegnie, a zwłaszcza na przykład tak jak będzie Hańcza startować w nocy, no to można jakieś zwierzątko spotkać, tak, no to też takie te zmysły są bardziej wyczulone <clears throat> i to jest bardzo fajne. I to jest to, ja na przykład to sobie cenię w tych takich biegach raz, że niszowych, bo nie ma za dużo biegaczy, I biegach takich pośród pól, lasów i właśnie takich pagóreczków, jakichś tam strumyków, jeziorek. Tutaj akurat będziemy mogli sobie gdzieś tam z dala na Hańczę spojrzeć, zwłaszcza w końcówce, tak? Na Hańczę, na ten Turtul już jak będziemy tam zbiegać na koniec. I to jest moim zdaniem, to jest właśnie piękno i ten plus tego biegu.
Tak zastanawiam się, nie wiem, czy to liczyłeś, czy liczysz, jaki jest twój roczny przebieg? Ile tych kilometrów udaje się pokonać?
Ja biegam niedużo. To jest tam 1500, 1800, 1200, to zależy od roku. Jestem leniem, przyznaję się.
Czyli para butów do wymiany.
2 albo 3, to zależy, tak, tak. No, bo wiadomo, nie biega się tam w jednych butach, no ale no można powiedzieć tak, że para, przynajmniej para idzie, no tak jest, no. <laughs>
A dlaczego te buty pytam? Bo tutaj znowu mamy specjalną maszynę, która pomoże nam dobrać dobre obuwie do biegania. Też przez to przechodziłeś, czy raczej
Tak, przechodziłem to w Białymstoku, w specjalistycznym sklepie biegowym. Tam też jest może nie taka maszyna, no tu widzę, że jest taka mocno zaawansowana.
5-6 tylko w Polsce?
Aha, to tam bardziej na bieżni takiej się biega, są stopy filmowane i wtedy człowiek prowadzący sklep, który też jest biegaczem, potrafi te buty dobrać, tak? W zależności od tego, jak ta stopa się układa. Ale tutaj tak obserwuję, że to takie zachęcające jest z tego, co widzę i myślę, że można spróbować.
Ale co, warto dbać o takie rzeczy? Śledzić te nowinki, czy niekoniecznie? No kiedyś tego nie było, ludzie też biegali.
Też biegali, a wydaje mi się, że teraz biegacze są na tyle
Świadomi?
świadomi, że każdy dba o ten swój komfort, ale to też jest dbanie o swoje zdrowie na przyszłość, bo my teraz możemy czegoś tam nie czuć, no nie, że coś nam w tych stopach się robi, czy w stawach nawet, bo jeżeli biegamy w zbyt twardym obuwiu, no to jakby odczuwa to cały organizm, tak? Może na takich odcinkach krótkich tego się nie czuje, ale już właśnie w tych długich biegach, zwłaszcza po nich, jak musimy się regenerować, no to wtedy się odczuwa, tak, że coś było nie tak, że jednak człowiek nie jest symetryczny, bo tam z jednej strony bardziej później coś ciągnie, z drugiej mniej. I dobór dobrego obuwia, w ogóle dobór całego ubrania biegowego, tak, czyli kwestia szwów na przykład w koszulkach też jest bardzo ważna. Ja na przykład no też myślę, że każdy to ma, bo ja zwracam na różne niuanse takie, no nie jak biegnę z plecakiem, to tu mi nie może tam coś wystawać, to tego, no ale tak.
Tak, bo to setki, tysiące razy naciera i w końcu coś się stanie.
Nienawidzę na przykład jak coś się trzęsie w takim plecaku i to jest to. Też a propos obuwia muszę mieć sznuróweczki tam odpowiednio sobie zawiązane, włożone, bo to później, mówię, no po Po 2, 3, 4, po 5, czasami po 10 godzinach dopiero ma znaczenie, tak, że coś tam jednak się dzieje, tak? No i też dobry dobór obuwia na długie biegi jest bardzo ważny, bo tak, biegamy po asfalcie, inaczej dobieramy obuwie. Biegamy po takich pagórkach, jak tutaj mamy, inaczej dobieramy obuwie, a w góry zupełnie inaczej. I to, no mam więcej butów niż żona chyba teraz, tak? <laughs>
Detale mają znaczenie, ale co, jutro przede wszystkim zabawa, nie ma presji na wynik.
Tak jak mówiłem, tak, ja biegnę naprawdę na zupełnym luzie, bezstresowo. Naprawdę nie wiem, czy będę biegł szybko, czy będę biegł wolno, będę się dobrze bawił.
No to życzę takich grzybów. Nie wiem, czy słyszałeś, ale tam właśnie w Suwalskim Parku Krajobrazowym nad jeziorem Jaczno, jeden z grzybiarzy, pan Andrzej, znalazł borowika 4,5 kg. Gigant, co się tam dzieje.
Nie, ja to raczej zostawię. <laughs> Może jakieś tam zdjęcie zrobię, tak, pochwalę się.
Jeszcze jedna historia mi się przypomniała niedawno z Warmińsko-Mazurskiego. Rykowisko mamy i tam jeleń grzybiarzy zaatakował. I to nie bał się, gdy tam próbowali.
Nie, nie, bo
Czy zdarzają się podczas takiego samotnego biegania po lesie jakieś przygody? Zdarzyły się, czy...
tak. Może nie w trakcie zawodów, ale w trakcie takich wybiegań treningowych miałem przyjemność spotkać lisa, miałem przyjemność spotkać ptaki drapieżne na jakichś tam polach, oczywiście dziki, jeleniowate tam różnej maści, one są najbardziej takie zaskakujące, tak, bo biegacz biegnąc w czasie treningu, no to tak, człowiek jest zmęczony, tam oddycha, dość głośno biegnie, a tej zwierzyny się tak naprawdę nie zauważa i ona w ostatniej chwili potrafi tak przeskoczyć. To zawsze mnie tak człowiek zaskakuje, człowiek stanie, ojej, co to było, tak?
Ale to chyba dowody na to, że świat jest piękny, co?
Świat jest piękny i nigdy nie jesteśmy sami w tym lesie, zawsze jesteśmy obserwowani, tak? No a jak się dziki zobaczy, no to trzeba się delikatnie zatrzymać, poczekać, aż sobie pójdą albo zmienić kierunek. No, mieliśmy właśnie kiedyś taką przygodę, że większą grupą żeśmy biegli zimą. Właśnie obiegiwaliśmy trasę pod ultraśledzia i trafiliśmy właśnie, to wczesna wiosna bardzo była, i trafiliśmy właśnie na stado dzików, naście sztuk z małymi, no i niestety musieliśmy poczekać, aż sobie zwierzątka gdzieś tam pójdą i my delikatnie, spokojnie za nimi, żeby tam nie było żadnej draki.
Bo to oni są tam mieszkańcami, a nie my.
Tak jest, my jesteśmy tylko gośćmi i musimy to uszanować, tak.
No to miłego pobytu na Suwalszczyźnie, w Suwalskim Parku Krajobrazowym i dobrej zabawy życzę jutro.
A bardzo dziękuję, tym razem mogę podziękować, bo niczego nie zapeszę. <laughs> Także Cieszę się na to, że kolejny raz będę mógł tutaj uczestniczyć w fajnym biegu, w fajnym wydarzeniu, bo to samo bieganie to jest tylko jakby początek. Tutaj się zawiera przyjaźnie, tutaj się po prostu odpoczywa. Także bardzo dziękuję i cieszę się, że jestem znowu.
Dziękuję serdecznie. Widzieli Państwo? Tak wygląda szczęśliwy człowiek. <laughs> Dużo zdrowia życzę. I to tyle, proszę Państwa, jeśli chodzi o nasze spotkania Ultra Hańcza. Przypomnę, w biurze zawodów. A dostaję sygnały, że co? To jeszcze nie wszystko. Dobrze, czyli spotkamy się jeszcze za kilka chwil. To tyle w tym spotkaniu.